Cześć, tu Martyna z peaceful parenting kropka p l. Zapraszam na podcast o pokojowym rodzicielstwie.
You are more than enough, exactly as you are.
Witaj, kochany rodzicu. Witam Cię w szóstym odcinku podcastu o pokojowym rodzicielstwie. W tym odcinku chcę Ci przybliżyć drugą wielką ideę pokojowego rodzicielstwa. Pielęgnowanie więzi i bliskości. Przypomnę, że dwie pozostałe to regulowanie siebie oraz coaching zamiast kontroli. Doktor Laura Markham mówi, że nie ma magicznej różdżki, jeśli chodzi o wychowanie. Nie ma szybkich rozwiązań. Mówisz abracadabra i dziecko jest aniołkiem. Nie. Nie ma cudownego zaklęcia. Aczkolwiek jest coś, coś, co powoduje, że rodzicielstwo staje się łatwiejsze i piękniejsze. To więź. Więź, której rolą jest utrzymanie bliskości. A bliskość jest tym, czego twoje dziecko najbardziej od ciebie potrzebuje. Dziecko rodzi się z potrzebą bliskości. Z potrzebą bycia w relacji z kimś. Z kimś, komu może zaufać, kto będzie o nie dbał i zapewni mu bezpieczeństwo i pożywienie. I właśnie nie strategie, nie umiejętności rodzica, tak zwane know-how, wiem jak, nie zasady postępowania, nieważne jak dobrze przemyślane, nie kary i nie nagrody, ale właśnie ta więź, ta więź i bliskość jest najbardziej wpływowym narzędziem rodzica. To właśnie ona przywraca moc naszemu rodzicielstwu i jest jak najbardziej czymś instynktownym i naturalnym. Zapewne jesteś w stanie przypomnieć sobie swoje szkolne czasy, siebie, kiedy chodziłeś do szkoły, kiedy chodziłaś do szkoły. I w tej szkole był jakiś fajny nauczyciel. Fajny nauczyciel bardzo często wiązał się właśnie z dobrymi ocenami, z zainteresowaniem tematem. Dla fajnego nauczyciela chciało się być lepszym. Fajny nauczyciel to często ten, z którym właśnie czujemy więź. Czujemy się przez niego zrozumiani i chcemy być lepsi. Nie chcemy zawieść tego fajnego nauczyciela. I uwierz mi, kochany rodzicu, nasze dzieci też chcą być dobre. One chcą tej bliskiej więzi z nami, więzi i bliskości. I tak, nasze dziecko czasami może nas bardzo denerwować. Wydaje nam się, że jest naszym wrogiem, że robi coś właśnie specjalnie, żeby nas wkurzyć i nas przetestować. I tak, dzieci są małymi eksploratorami, którzy poprzez testowanie sprawdzają, czego im wolno, a czego nie. I tak, często zachowują się w sposób dla nas nie do przyjęcia. Ale spróbuj sobie wyobrazić, że może właśnie wtedy twoje dziecko potrzebuje ciebie najbardziej. W tym wielkim świecie stale niezrozumiałych emocji i niezrozumiałych dla niego wydarzeń.
A często dzieci właśnie w ten sposób walczą o naszą więź i bliskość, zachowując się prowokacyjnie. Dlatego też zachęcam cię, kiedy ponownie pomyślisz, że znowu dziecko chce zwrócić na siebie uwagę, pomyśl, że twoje dziecko właśnie próbuje nawiązać z tobą kontakt, że właśnie walczy o twoją bliskość, o twoją obecność. Doktor Laura mówi, że nieposłuszeństwo to nie problem z dyscypliną, ale problem z relacją. I jeżeli właśnie zauważasz, że wasza więź nie jest taka bliska, jakbyś chciał, jakbyś chciała, że wasza relacja się pogorszyła, to chcę ci powiedzieć, że zawsze można ją naprawić. Niestety okazuje się, że często nasza współczesna ekonomia i kultura nie sprzyjają nawiązywaniu więzi dorosły dziecko. A nasze życie codzienne to często oddalanie się od siebie. Oddalanie się od siebie jest normalną częścią życia, nieważne jak bardzo się staramy. Rodzic idzie do pracy, dziecko do przedszkola lub szkoły. Oddalamy się fizycznie. A potem wracamy do siebie, ale nie mamy czasu lub nasza głowa jest zaprzątnięta wieloma innymi sprawami i nie jesteśmy w stanie ponownie nawiązać więzi. Skuteczne rodzicielstwo wymaga ciągłego odnawiania tego bliskiego kontaktu. Bo kiedy dziecko ma tą bliską więź z tobą, kiedy wie, że może tobie zaufać, że jesteś po jego stronie, to otwiera się na twój wpływ i jest o wiele bardziej prawdopodobne, że będzie współpracować. Dlatego tak ważne jest pielęgnowanie tej więzi i bliskości. Co to oznacza w praktyce? W praktyce jest to odnajdywanie okazji w ciągu dnia, by tą bliskość pielęgnować. Spróbuj znaleźć w swoim napiętym grafiku czas na śmiech i zabawę. Wplataj w twój plan dnia momenty bliskości, jak na przykład tulenie się zaraz po przebudzeniu, czy rozmowy tuż przed zaśnięciem, uściski przy każdym rozstaniu i powrocie. Niech wspólne posiłki będą również okazją zbliżania się do siebie, do poopowiadania sobie, co działo się w ciągu dnia. Jeśli masz małe dziecko, nieskore do opowieści, to pobaw się w prawda i fałsz, wymyślając różne scenariusze, a ono będzie mówiło, czy to prawda, czy fałsz. Albo opowiedz trzy różne historie, co się wydarzyło u ciebie w ciągu dnia, w tym tylko jedną prawdziwą. A dziecko niech zgadnie, która to z nich jest. Oczywiście możecie się później wymieniać. Niech dziecko opowie trzy różne historie, a ty zgaduj, która z nich naprawdę się u niego w życiu wydarzyła. A także zachęcam cię, byś znalazła czas, byś znalazł czas na tak zwany special time, tłumaczony przez nas jako czas wyjątkowy. Znajdź wyjątkowy czas dla swojego dziecka, by miało poczucie, że jest dla ciebie ważne. A ty byś miał okazję, byś miała okazję do pogłębiania tej więzi i do lepszego zrozumienia swojego dziecka.
Tak jak mówi doktor Laura, jeśli poświęcisz trochę swojego czasu na wyjątkowy czas i zaczniesz traktować bliskość i więź priorytetowo, zaraz po regulowaniu siebie, to szybko zauważysz, że ta słodsza, silniejsza więź, którą stworzysz ze swoim dzieckiem, jest korzystna nie tylko dla niego, ale również dla ciebie. Doświadczysz tych cudownych momentów, które sprawiają, że robi ci się ciepło na sercu i zrozumiesz, że twoje rodzicielstwo staje się warte tych wszystkich poświęceń. A czym jest ten tak zwany special time? Czas wyjątkowy dla twojego dziecka. Czas Janka, czas Zosi, czas Kasi. O tym opowiem w następnym odcinku. Zapraszam.
You are more than enough, exactly as you are.